Zobaczcie, jak wygląda zaplecze medialne stadionu Górnika Zabrze. Dzisiaj zabiorę Was za kulisy meczu przy Roosevelta osiemdziesiąt jeden oczami dziennikarza sportowego. Najpierw wejście. Przechodzimy przez specjalną bramę, tej samą, z której korzystają V I P i obsługa techniczna. Potem kierunek, nowa zachodnia trybuna, bo właśnie tam mieści się trybuna prasowa. Ale zanim wejdziemy, obowiązkowo akredytacja medialna. Dopiero z nią możemy wsiąść do windy, która wiezie nas do miejsca, gdzie dziennikarze szykują się do pracy. A tam poczęstunek, kanapki, kawa, herbata, napoje. Przyznaję, nagrywałem to pod koniec meczu, więc bufet wyglądał na przetrzebiony, ale wierzcie mi, było tego naprawdę sporo. Całe zaplecze i trybuna prasowa są świetnie przygotowane. Wygodne stoliki, gniazdka do laptopów i szybki internet, przewodowy i Wi-Fi. A widok z góry? Po prostu petarda. Widać absolutnie każdy fragment boiska. Wspaniałe. No i co najważniejsze, z tej perspektywy doskonale widać kibicowskie oprawy. Flagi, race, całe show. Wygląda to naprawdę niesamowicie z góry. Możemy też podejrzeć pracę komentatorów telewizyjnych, którzy relacjonują mecz na żywo. A po ostatnim gwizdku czas na Mixed Zone, miejsce, gdzie zawodnicy dzielą się swoimi pierwszymi, gorącymi komentarzami. Tuż obok znajduje się też sala konferencyjna, gdzie odbywają się oficjalne wywiady. I to właśnie tak wygląda dzień pracy dziennikarza sportowego na stadionie Górnika Zabrze. Jeśli podobała się ta wycieczka za kulisy, zostaw serduszko i wpadaj po więcej.